Dzięki za oglądanie materiału, zwijam się, serwus!
W ostatnim newsie pogadamy sobie o nadchodzącej produkcji od Amazonu, czyli God of War. Jak wiadomo, właściciel platformy Twitch postanowił jakiś czas temu zabrać się za franczyzę znaną przez wielu fanów.
Ostatnio powstaje wiele filmów i seriali na podstawie gier.
Do szeregu w głównej mierze możemy zaliczyć serię Wiedźmin z białowłosym Geraltem na czele. Oprócz tego jest Halo, Uncharted i wiele, wiele więcej.
Praktycznie w każdym z tych wielkich tytułów występują znani aktorzy.
Wiedźmin? No to potężny Henry Cavill. Uncharted? Piotrek Park, znaczy, no, znaczy Tom Holland i oczywiście Mark Wahlberg. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Ostatnio w sieci pojawiła się wiadomość, która mocno ruszyła Twitterem. Wszystko za sprawą posta niejakiego Gregora, który to pokazał nam oficjalne, koncepcyjne zdjęcia z serialu God of War.
Nic by nie było w tym dziwnego, gdyby nie dobór aktorów.
Zwróćcie uwagę, kto wciela się w Kratosa i Atreusa. Tom Holland i Rocki Rocky. Widzimy, że Tomek wcieli się w boga wojny i dzierżyć będzie Lewiatana. Jak wiemy, Kratos ma na sobie charakterystyczne tatuaże i nie wiem jak wy, ale one idealnie wyglądają na odtwórcy Spidermana.
A co do Atreusa, on również wygląda spoko.
Rock to potężny potwór, a Atreus jest jeszcze chłopcem. Oznacza to raczej, że akcja gry będzie miała miejsce po ostrym treningu na siłowni i po wzięciu dużej dawki końskich sterydów. Moim zdaniem te dwie persony idealnie wpasują się w projekt. Każdy z nich wniesie na ekran wysoki poziom gry aktorskiej i będą wyróżniać się nie do poznania, tak jakby te postacie grały inne osoby. Musimy poczekać, bo Gregor, czyli pracownik Amazona, a przynajmniej tak ma w swoim opisie, może nas jeszcze mocno zaskoczyć.
Grand Theft Auto sześć to produkcja, na którą czeka cały świat.
Chyba każdy z nas nie może się doczekać, aby pośmigać samochodem, bądź porobić misję w najnowszej produkcji Rockstara. Warto powiedzieć, że ich ostatnia gra, jaką jest Red Dead Redemption dwa, trylogii oczywiście nie liczę, bo to odświeżenie, dalej skrywa w sobie wiele tajemnic, które do teraz nie zostały odkryte. Ciągle zaskakuje graczy, a jej świat to cudo. Na mapie znajduje się wiele misji pobocznych, które nie są tak łatwe do znalezienia. Na trailer G T A sześć bądź innej tego typu rzeczy czekaliśmy bardzo długo i wychodzi na to, że nareszcie się doczekaliśmy.
A zresztą pooglądamy go sobie razem, bo w sumie jeszcze go nie widziałem, także zakładam słuchawki i lecimy. Kurde, jakie kozackie logo. Ty, no nie spodziewałem się aż takiego loga, no naprawdę, jakie to... Kurde, co jest? Barwy niebieskie są teraz w modzie, więc bardzo dobrze, że taką kolorystykę w ogóle dali. Wielki szacun dla Rockstar Games, bo to serio fajnie wygląda. Grafika wygląda spoko, ale poczekajmy, bo to jest dopiero z dwudziesta sekunda. Będziemy w Brazylii. Poczekajcie. Będziemy w Brazylii. Wow. Chile? Co? Kolumbia?
Świebodzin! Co? Let's go! Nie no, tego to ja się nigdy bym nie spodziewał. Ale dobra, spokojnie, spokojnie, bo może być tutaj czegoś więcej. O, powracamy do Vice City. To fajne. Liberty City i powinno być jeszcze San Fierro. No i mamy. Moment, co? Wspinaczka? Chyba żartujesz. Nie no, co? Let's go, kurde! O, tutaj małe nawiązanie do Red Dead Redemption dwa, bo są konie. No, warto takie rzeczy mieć na baczności. Co wy byście zrobili beze mnie? O, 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 o! Ponownie Świebodzin widzę. Wiecie, co mi się najbardziej podoba? Że w końcu, po tylu latach w G T A będzie jakiś polski akcent. Jeśli wam to się też podoba, no to nie wiem, strzelcie łapkę w górę, bo mega.
No i generalnie to już jest końcówka. Powiem wam szczerze, że całość wydaje się gigamocna i już nie mogę się doczekać, aby w to zagrać. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądać podróżowanie między państwami, bo nie zapominajmy, że w G T A sześć będzie polski akcent, jak widzieliśmy na trailerze. Rozszerzy to zapewne całkowicie mapę i może nawet będzie moje miasto, a nawet mój dom, kto wie. Wszystko może się tak naprawdę wydarzyć. G T A sześć będzie bardzo rozbudowane i już nie mogę się doczekać rezultatów, jakie przedstawi nam studio. Dajcie znać, czy wy również. Nie wiem, czy śledziliście ostatnio informacje o produkcji Lego Star Wars Skywalker Saga, ale uwierzcie mi, jest źle. Projekt, który wyjdzie już niedługo, zostanie anulowany bądź przełożony na nieznany nam okres. A zacznijmy od początku.
Saga Skywalkerów. Produkcja, na którą czeka każdy, ale to dosłownie każdy.
Jakość dzieła T T Games miała całkowicie zrewolucjonizować gry LEGO, co oczywiście im się udało, lecz przyszły z tym drobne komplikacje. piątego kwietnia mieliśmy odpalić tytuł, który zmienić miał wszystko. Miał udowodnić, że gry LEGO to coś więcej niż klocuszki, a bardzo ciekawa, a zarazem śmieszna historia. Saga Skywalkerów miałaby być po prostu czymś nowym.
A dlaczego mówię to w formie przeszłej? Ano dlatego, że projekt został anulowany.
Informacji dowiadujemy się za pośrednictwem Twittera. T T Games pisze, że strasznie im przykro i proszą nas, abyśmy nie czekali na ich najnowszą grę. Sam, widząc tego Twittera, mocno się zlękłem, bo produkcję zakupiłem już dobry miesiąc temu.
Czekałem na nią jak głupi i wychodzi na to, że na darmo.
Powód też jest bardzo ciekawy, a zarazem prawdziwy. Dowiadujemy się, że firma odpowiedzialna za nowe LEGO nigdy nie przedstawiła swojego projektu wydawcy Warner Bros. Interactive Entertainment. Przez to w siedzibie zrobiła się duża awantura i Warner Bracia zastopowali działania Star Warsów. W głównej mierze chodziło o tło w produkcji. Jako że saga Skywalkerów miała być czymś nowym, to wydawcy nie spodobało się to, że tylko ludziki i niektóre elementy są z klocków. Ich zdaniem wszystko miało składać się z pojedynczych elementów, które można oczywiście zniszczyć. Nie wiem do końca, jak to miałoby wyglądać, ale na obecny moment nie spodziewajmy się premiery Lego Star Wars. Podobno cały projekt zostaje przerobiony od zera i teraz wszystko będzie można zniszczyć, tak jak powiedziałem to przed chwilą. Podobno T T Games zostało całkowicie oddalone od projektu i za całość nie uwierzycie, kto się zabierze. Za całość zabierze się Sony i oznaczać to będzie, że Lego Star Wars Skywalker Saga będzie ekskluzywem na platformę PlayStation pięć. Podobno cały projekt pójdzie do pełnej edycji i teraz tak naprawdę wszystko może się z tym wydarzyć.
Kto wie, ile potrwa przerabianie całej gry.
Jeśli mamy tutaj nałogowych użytkowników Xbox Game Passa, to mam dla was złą wiadomość, chociaż dla was jest ona zła, to dla innych może być wyśmienita. Game Pass cieszy się obecnie dużym uznaniem i co by nie było, to właśnie on zasiada na pierwszym miejscu w tabeli z usług z grami.
Microsoft ma się czym chwalić, lecz nie na długo.
Jak wiecie, Sony również wyszło ze swoją inicjatywą, co w pewnym stopniu przyćmiło Xbox Game Passa. Japoński gigant pod wieloma względami wygrywa z Microsoftem, dlatego ten zaczął obawiać się o swój dobytek. Jak możemy przeczytać na Reddicie, gigant z Redmond podobno bankrutuje, gdyż coraz więcej osób zakupuje PlayStation Plus. Satya Nadella, czyli dyrektor generalny, podobno opuścił szeregi zespołu, bo obawiał się o swoją przyszłość i o złe zdanie na jego temat. Krótko mówiąc, opuścił tonący statek, a tak się nie robi, drodzy kamraci.
Microsoft traci grunt pod nogami, dlatego upadł niżej niż wszyscy byśmy zakładali.
Firma przekazała wszystkie swoje gry z Game Passa na rzecz PlayStation Plus, dzięki czemu marka z Redmond przeżyła i dalej funkcjonuje. Co to oznacza dla Sony? No dla nich jest to bardzo duża rzecz, ale nie nacieszą się nią za długo. Lada moment zje ich jeszcze większa bestia, o której usłyszycie w następnym newsie. Powiem tylko tyle, historia związana z tym, jak to się stanie, jest naprawdę ciekawa, dlatego usiądźcie, bo jeśli stoicie, to portki spadną wam z pupy. Usiedliście? Już? Bo pora zaczynać temat, którego nikt z was się nigdy raczej nie spodziewał. Nawet ja sam w to nie wierzyłem, dopóki nie zobaczyłem tego artykułu na stronie reddit kropka com. C D Projekt Red to gigant w Polsce, który przejął Sony. Historia jest mocno pogmatwana, ale zapytacie się, skąd wie o tym jakiś losowy gość z Reddita. Ano pisze, że jego tata to Tymon Smektała, czyli projektant Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. No więc, tak jak wiemy, Redzi mają na swoim koncie kilka dobrych gier, które bardzo dobrze zarabiają.
Dlatego postanowili oni złożyć ofertę Sony w związku z ich zakupem. Tamci, krótko mówiąc, ich wyśmiali i odesłali ich na drzewo.
Nie spodziewali się jednak, że gry, które przejęli od Microsoftu, mocno namieszają w ich bibliotece. W momencie, kiedy ludzie rzucili się na P S Plusa, serwery każdej produkcji stały się przeciążone, co oczywiście nie spodobało się przykładowo Guerrilla Games. Sony, jako że dba o swoich klientów, skontaktowało się z Redami i przyjęli ich ofertę, ponieważ wiedzieli, że my w Polsce mamy najlepsze serwery.
Brzmi to strasznie głupio, ale uwierzcie mi, tak było.
Wszystkie projekty zostały oddane czerwonej strefie Polski, a C D Projekt już zaczął planowanie, a w komentarzu Pablo, bo tak nazywa się ziomek od informacji, napisał: C D Projekt Red od zawsze nienawidził Santa Monica i ich God of War'ów, dlatego w momencie przejęcia praw do wszystkich plików gier skasowali je bez możliwości przywrócenia. Uważali, że może być tylko jeden mężny wojownik u nich w studiu i będzie to Geralt. Temat, jak mówiłem, mocno pogmatwany, a zarazem słuszny. Postacie Kratosa i Geralta gryzłyby się ze sobą, dlatego jeden musiał zniknąć. Jestem ciekawy natomiast, jak sytuacja będzie wyglądać z serialem, bo jak wiemy, obsadzono już główne postacie, więc to również będzie ciekawe i należy temat obserwować. Co ciekawe, wcześniej mówiłem, że Sony przejmuje także projekt sagi Skywalkerów. No właśnie, projekt przejęło Sony, ale skoro Sony zostało przejęte przez C D Projekt Red, to wszystko się zmienia.
Chwilę później dostaliśmy oficjalny trailer od Redów. I nie, nie jest to Skywalker Saga, a coś całkowicie nowego. Coś, czego nigdy byście się nie spodziewali.
Od teraz gierka staje się Lego Wiedźminem. Na razie dostaliśmy jedynie wstawkę z początku Wiedźmina trzy. Możliwe, że ma to na celu jedynie zachęcić graczy do kupna tytułu, bo jak wiemy, trzecia odsłona była tą najlepszą. Nie wiemy, co stanie się z dwiema poprzednimi odsłonami, ale skoro Lego Wiedźmin będzie stał na bazie sagi Skywalkerów, to użyją pewnie niektórych funkcji i będziemy mogli ograć trzy produkcje Lego za jednym zamachem.
Dajcie znać, co myślicie i jakie macie o tym zdanie. Jestem giga ciekawy. Aha, no i oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem na dole. A ja witam was na Lootboxie.